Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Odwaga Bycia Sobą. Dzisiaj chcę porozmawiać o energetyce słów. Nazywam się Maja Ławicka, jestem certyfikowanym facylitatorem Access Consciousness i rozmawiając tutaj z Tobą, zapraszając Cię na kolejne odcinki podcastu, zawsze opowiadam o swoich doświadczeniach, o swoich e, praktykach i o narzędziach, które zmieniają mi każdego dnia spojrzenie na świat. Mm, tym się zajmuję też na co dzień w ramach mojej pracy, nie pracy. Czy zastanawiałeś się kiedyś, albo masz świadomość tego, czy masz świadomość tego, że każde słowo i ma swoją skrzepniętą energię, że podstawowym językiem każdego człowieka żyjącego na tej ziemi, podstawowym językiem komunikacji ludzi, istnień jest energia? Możesz sobie oczywiście mówić, że ja nie czuję, ja nie jestem energetyczny, a ja w to nie wierzę. Możesz, ale to nie ma znaczenia. I tak energią porozumiewasz się z, z roślinami, ze zwierzętami i ze swoimi bliskimi. Czym jest ta skrzepnięta energia? Pewną definicją ukrytą w naładowaniu energetycznym tego, czym dane słowo jest. Nie ma to znaczenia, w jakim kontekście go używasz. Czy prześmiewczo, czy szyderczo, czy z żartem, czy z przymrużeniem oka. Każde słowo, które wypowiadasz, ma swoją odpowiednią wibrację i swoją energię. Energia przyciąga energię. Fizyka kwantowa mówi o tym, że energia przyciąga podobną energię. Ja powiem krok dalej. Nic w twoim życiu się nie zdarza, nic w twoim życiu ci się nie przytrafia, nic w twoim życiu nie dzieje się samo. Wszystko kreujesz poprzez swoje myśli i słowa, które wypowiadasz na co dzień. I tu właśnie dochodzimy do tego clue. Poprzez energetykę myśli, słów, których używasz, przyciągasz podobną energię.
I nie ma znaczenia, co on zrobił, ona zrobili, jakiego masz szefa, gdzie mieszkasz, z jakiej rodziny pochodzisz. Bezpośredni wpływ na swoje życie masz ty. I to ty jesteś scenarzystą swojego życia. I teraz dla zobrazowania powiem ci jedno słowo. Zresztą tytuł tego podcastu jest, brzmi pasja. Jak często używasz słowa pasja? Na ostatnich podstawach Access Consciousness bardzo dużo o tym rozmawialiśmy, bo temat energetyki słów też jest i poznajemy słowa, które warto wykluczyć ze swojego słownika. Jeśli chcemy prawdziwie zmienić swoje życie i nie wiem, przy-, zacząć przyciągać pieniądze, czy radość, czy e, z-, zmieniać swoje relacje z ludźmi, e, to słowa mają znaczenie nie dlatego, że ktoś słyszy, co słyszy, tylko dlatego, że mówiąc je, używasz odpowiedniej wibracji i energii, ale też bardzo mocno wybrzmiewała nam w tej sopockiej grupie właśnie słowo pasja. I jeśli wrócisz do definicji tego słowa, czym jest pasja, z czym się kojarzy pasja, jeśli pozwolisz sobie na taką retrospekcję, podróż po jakiejś tam historii, um, czym tak naprawdę jest pasja, to nie ma znaczenia to, w jakim celu to używasz. Ważny jest ten moment, skąd pasja pochodzi. Pasja, ukrzyżowanie, uciemiężenie, droga krzyżowa, Jezus Chrystus noszący krzyż, ciężkość, korona cierniowa, krew, pot, trud. Twoje ciało, mówiąc o pasji, natychmiast się kurczy. Ilekroć używasz słowa pasja, myśląc o tym, że twoją pasją życiową jest praca z drugim człowiekiem na przykład, to kiedy zakładasz sobie ten krzyż, Energetycznie, kiedy zakładasz sobie tą koronę cierniową, energetycznie, to trudno w pełni otrzymać radość z tego, co robię. Trudno w pełni otrzymać cokolwiek, bo cały czas u podnóża tej pasji, którą się zajmujesz, będzie ból, będzie ciężkość, strach, będzie bieda, niezasługiwanie, wszystko, co się z tym wiąże. Więc jeśli robisz to, co kochasz i masz wrażenie, że nie do końca rozwijasz swój potencjał, albo że straciłeś ten entuzjazm, który miałeś na początku, choć dalej robisz to, co kochasz. Jeśli ta satysfakcja nie wiąże się z określonym e, benefitem finansowym, jeśli nie czujesz lekkości e, w zarabianiu, jeśli nie masz lekkości w, mm, w tworzeniu, kreowaniu tego biznesu, to zadaj sobie pytanie, albo spójrz w ogóle, czy gdzieś na swoich stronach nie użyłeś słowa pasja. Czy nie masz w swoim słowniku pracuję z pasją? Czy nie masz w swoim tytule pasjonata czegoś? Tam nie ma energii do pełni rozwoju i do zaproszenia radości i lekkości. I krok za tym obfitości. Więc wszędzie, gdzie masz, myślisz o pasji, jakby to było, gdybyś zamienił to i na przykład zadał sobie pytanie, jaka jest agenda na moje życie? Jaką mam agendę? Co tak naprawdę sprawia mi radość, lekkość? Nazwij to inaczej i sprawdź. To jest tylko zabawa słowami, ale zapewniam cię, że energetyka słów, ta ciężkość, która za tym idzie, ta skrzepnięta energia każdej definicji, nawet jeśli używasz ją myśląc o innym znaczeniu, to to, co jest u podnóża, to, co jest u podnóża, tworzenia tego słowa. Energetycznie tworzy twoją rzeczywistość, kochanie. I zabawa ze słowami to jest niesamowita przygoda. Tak jak powiedziałam, na podstawach Access Consciousness poznajemy wręcz słowa, które warto wyeliminować. Oczywiście każdy robi co chce, każdy ma wybór. Ale jeśli prawdziwie chcesz zmienić swoje życie, musisz zacząć ko- uwa- używać określonych słów. Musisz, pak and pat, nie musisz, ale to jest prosty sposób na zmianę tego, w czym jesteś. Spójrz, o czym myślisz, jakich słów używasz, co cały czas twoja głowa projektuje. I nie dziw się, że masz, co masz. Jeśli nieustannie... O, przepraszam, aż, aż kichnęłam. Prawie, moje ciało kichnęło, ale ten kich się nie wydobył. <laughs> Jak może być jeszcze lepiej? Od razu daję znać, że ja tutaj nie moderuję, nie kasuję, nie wycinam. To jest luźna rozmowa między nami, więc pozwalam sobie na taką, taką sytuację. I'm so sorry, taka nie jestem profesjonalna. E, <laughs> Ilekroć mówisz sobie w głowie, no kuźwa, nie mam pieniędzy. No to nie masz ich, kochanie. Nie jesteś zaproszeniem do tych pieniędzy. Zacznij patrzeć na słowa. Pasja oznacza ciężkość. Nie daje radości, nie daje lekkości. Ma w sobie ciężki krzyż. A im więcej radości i lekkości zapraszasz do swojego życia, tym zaczynasz w ogóle inaczej funkcjonować, bo nie masz tego ciężaru związanego z pracą. Twoje życie, twój biznes. Zaczynasz inaczej, inaczej postrzegać wszystko. Więc przyjrzyj się słowom. Przyjrzyj się słowom i zacznij uważnie formułować swoje myśli. Jestem ciekawa, czy ten temat ci, cię zainspirował? Czy ten temat zaprosił cię do takiej obecności z tym, czym wypełniasz swoją głowę? Ile masz tam osądów wobec siebie? Ile ciężaru niesiesz w myślach, kiedy zaczynasz na siebie gadać? Ty taka owaka mogłaś, nie zrobiłaś. Nie zrobiłeś, bo faceci też tak mają.
Popatrz na to, co o sobie myślisz, kochanie. I dam ci jeszcze jedno słowo, które możesz wyeliminować ze swojego życia. Ja bardzo często tutaj mówię, głównie mówię o pytaniach, zachęcam do bycia w pytaniu, że pytania otwierają naszą świadomość. Niektórzy piszą, no ale jak, jak, tak, tak, jakie tu ja mam pytania zadawać? Nie ma głupich pytań. Każde pytanie jest dobrze, dobre, lepsze od konkluzji, od tego, co tam głowa twoja wymyśla. Więc każde pytanie nas otwiera. Ale jest jeden warunek, żeby zadawać pytanie jak, co tutaj jest możliwe, jak może być jeszcze lepiej, jakie są tego nieograniczone możliwości, co by tutaj powiedziała świadomość, jakie pytanie zadałaby tutaj świadomość. Bylebyś tylko nie mówiła, dlaczego tak się stało. To nie jest pytanie otwierające. W słowie dlaczego zawiera się już osąd. Już ciężar osądu powoduje, że ty szukasz przyczyny i skutku, wiedząc, zakładając z góry, że zrobiłaś coś źle. O, co to jest? Co mogę z tym zrobić? A nigdy dlaczego? I choć nigdy nie istnieje to w tym przypadku, bardzo cię proszę, byś wyeliminowała ze swojej przestrzeni słowo dlaczego i przejrzała wszystkie treści na swoich stronach i poszukała, czy o swoim zajęciu, które miało cię uskrzydlać, nie napisałaś gdzieś, że to jest twoja pasja, bo skrzydła bardzo szybko tracą na swojej mocy, jeśli narzucamy im na plecy krzyż. Pięknie Ci dziękuję za dziś. Daj znać, czy to było dla Ciebie pomocne. Zasubskrybuj, daj serduszko, poleć może komuś, kto nie do końca zwraca uwagę na słowa. Szepta, szasta nimi na lewo i prawo i kreuje w swoim życiu jeden wielki shit.
Buziaki kochani, pamiętajcie, że każdy, każdy dokonuje swoich wyborów. Nie jestem tu po to, żeby mówić ci, że coś robisz źle. Rób, kochanie, to, co czujesz. Ja tylko pokazuję ci, że pewne drobne, małe zmiany mogą rozpocząć lawinę niesamowitych zmian w twoim życiu, jeśli takowych wypatrujesz. Ściskam cię bardzo serdecznie. Do zobaczenia na drodze. Buziaki.